Zapraszam Państwa do obejrzenia wystawy Pani Izabeli Leśkiewicz, wystawy, która jest wyeksponowana w Galerii In Blanco w Centrum Twórczości Lutnia. Pani Izabela Leśkiewicz jest absolwentką Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi na Wydziale Tkaniny Unikatowej i dzisiaj mamy możliwość obejrzeć jej pracę. Pani Iza nie tylko maluje obrazy, pisze wiersze, pisze książki, fotografuje, podróżuje po świecie. Zapraszam Państwa w niezwykle poetycką podróż. Podróż pełną kolorów, fantazji, iluzji.
Sami pędzimy przez życie, do przodu goniąc nasz czas. A przecież, gdy on przeminie, nie wróci już drugi raz. Zimą czekamy na wiosnę, wiosną na lata blask. Na jesień nie każdy czeka, bo ona humory ma. A zima, cóż, musi zagościć i święta w prezencie dać. Tak przemija nam nasze życie. Za rokiem mija rok, stajemy się coraz starsi. Nie cofnie się czasu o krok.
Malując swoje obrazy, kierowałam się różną tematyką. Tematyka zależała między innymi od wierszy, które pisałam, dlatego też przy każdym przedstawiałam różnego rodzaju malarstwo. Może zacznę od muszli, które sprawiły mi bardzo dużą radość malując, ponieważ śniły mi się wiele razy i koleżanka, również plastyczka, zaproponowała mi, żebym wzięła i namalowała ten cykl. Rzeczywiście pomogło, już nie śnią mi się w nocy muszle, choć sny były piękne, ale za to powstał cały cykl dotyczący właśnie muszli. Chciałam przedstawić muszle, które są realistyczne, jak wyglądają realistycznie, w jaki sposób można te muszle przetwarzać, aż do momentu, kiedy obrazy stają się prawie zupełnie abstrakcyjne. Ponieważ muszle nierozerwalnie związane są z wodą, dlatego też wprowadziłam element fal, które Akurat w tym wypadku przedstawione są razem z muszlami w takiej bardzo ciepłych barwach, to troszeczkę innych niż te, które są w rzeczywistości. Jest to zabawa kolorem, zabawa formą i cały ten cykl, który tutaj jest, chciałabym może przybliżyć Państwu, w jaki sposób powstał. Przede wszystkim pierwszą pracą, która powstała w tym temacie, były muszle namalowane realistycznie. Muszle te pokazują, jaka jest różnorodność ich kształtów, barw, odcieni, ale w jaki sposób również można się nimi bawić. Ten obraz, który tutaj przedstawiam, jest dokładną kopią, to znaczy ta jest dosłowną kopią pierwszego, przy czym proszę zwrócić uwagę, że tutaj nie jest namalowany już realistyczny, nie są realistycznie malowane muszle, tylko muszle te są przetworzone. Część z nich jest na gładkim podkładzie płótna i tylko zasugerowana jest linia konturowa. Część z nich z kolei dostała barwy, które są odrealnione, ale my wiemy, jak wygląda świat rzeczywisty muszli, dlatego odbiegam od realizmu i idę w takim kierunku abstrakcji. To są muszle, które są przetworzone. Jedne są malowane laserunkowo, drugie troszeczkę taki impasto, czyli jest większa ilość farby nałożonej. Kolejno ten cykl, który tutaj jest, pokazuje przetworzenie już komputerowe. I tu już są tylko i wyłącznie zabawy kształtów, zabawy światła, zabawy koloru. I proszę zwrócić uwagę, jak ciekawie można ten sam obraz, no właśnie on nie jest ten sam, ale no już powiedzmy od tego momentu przetwarzać w sposób taki, że dochodzimy aż do abstrakcji, czyli na bazie kolorów. Bardzo lubię ciepłe i zimne kolory, czyli właściwie używam całej gamy i całej palety barw. I te muszle już są jedynie tutaj tylko zasugerowane, że jest to dalsza część kompozycji dotyczącej tego tematu, z wierszem oczywiście muszle. Ponieważ, tak jak mówiłam, fale są nieodzownym elementem w życiu <laughs> niejako tych muszli, które muszą przejść bardzo wiele, żeby dotrzeć do nas na plażę. Pokazuję wśród fal, które również robię, maluję w taki tu ekspresyjny, mam na myśli akurat ten obraz, bardzo ekspresyjny sposób, czy tamte kolejne. I ten element muszli centralnie Oczywiście znajduje się na każdym z nich, no, w różnej konfiguracji. Cykl ten po prostu sprawił mi ogromną radość, bo mogłam przedstawić pozornie banalne muszle, pozornie tylko, bo to jest naprawdę przepiękny świat tych muszli, po to, żeby stworzyć ten cykl, o którym właśnie tutaj mówiłam, a który zapoczątkowany został realizmem, a przetworzony dokładnie w taką kompozycję już składającą się z czterech obrazów dotyczących tego samego tematu.
Zanurzone w wód głębinach przemierzają morską toń. Borykają się ze szkwałem, płynąc z prądem i pod prąd. Gdy osiągną kres wędrówki i zdobędą piasku brzeg, urzekają swoim wdziękiem, zachwycają kształtów pięknem.
Świat iluzji był drugim tematem, który bardzo mnie fascynował właściwie od dawna. Moim marzeniem było zostać scenografem. Przez krótki okres czasu pracowałam w teatrze. Świat bajki, świat fantazji, świat koloru był mi tak bliski, że postanowiłam namalować cały cykl związany z tym tematem. Pierwszy obraz, który jest, przedstawia nam, właściwie trudno powiedzieć obraz, ponieważ składa się aż z czterech obrazów, ale każdy z nich jest jakby całością następnego. Głównym takim elementem łączącym jest to drzewo, które przechodzi przez środek obrazu i ono niejako scala całokształt. Jest to bajka o smoku, o dziewczynce z zapałkami, calineczce, czy jest to Baba Jaga <laughs> gdzieś tam wśród tych kolorowych drzew, tworzących całość i tworzących ogólnie kompozycję. Świat bajki to nie tylko bajki, które my znamy z lat dzieciństwa, które oczywiście umieściłam też w swoich wierszach jako świat iluzji, ale jest to świat, który cieszy i zarówno dorosłych, jak i dzieci. Dlatego pozwoliłam sobie tutaj przedstawić różnych bohaterów bajek, naszych bajek z lat dziecinnych, bajek naszych dzieci czy wnuków.
Taki cykl, który również kojarzy się jeszcze z tymi bajkami, a który oddany jest w wierszach, świat fantazji, świat iluzji. To są ślimaki, to są koty i oczywiście moje ulubione psy. Wszystkie te obrazy, które tutaj są, są związane z tym tematem baśniowym, ponieważ zarówno kolorystyka, zarówno tematyka jest właśnie taką trochę iluzją, trochę barwą, kolorem, fascynacją tym kolorem, a zarazem ogólnie zabawą, która ma sprawiać radość nie tylko dorosłym, ale i dzieciom, a przede wszystkim może dzieciom, bo chodzi o tematykę związaną z lalkami, ze światem baśni.
W teatrze lalki mieszkają. Tam mają bajek świat. Pacynki, jabajki, kukły czekają, by móc dzieciom radość dać. Ożywają tylko na chwilę, ruszając w iluzji świat. W podróż swą zabierają dziecinnych marzeń czar. Nie zawsze mały człowieczek życie księżniczek ma. Przy lalkach zapomina, że to jest tylko gra.
Ponieważ świat przyrody był dla mnie i jest nadal bardzo bliski, dlatego w pewnym okresie mojego życia wyjechałam zupełnie z miasta, postanowiliśmy przenieść się na wieś. Tak urokliwa zieleń i przyroda, jaka jest, musiała skończyć się cyklem wierszy. I wiersze te napisałam. Potem jednak troszeczkę było za mało dla mnie, że wiersze tylko są wierszami na papierze, że nie wszyscy to widzą, że jednak pozbawione są koloru. W związku z tym postanowiłam zrobić cykl dotyczący właśnie tej przyrody. I mamy tutaj cykl składający się z kilku prac. Tam jest konsekwentnie są one dalej. I na przykład mamy kapryśnego rodaka, któremu nie bardzo podoba się, że zmiana pór roku jest, a ona jest przecież przepiękna. Mamy tutaj zimę, jesień, wiosnę i lato. Jest to cały obraz, a jednocześnie składający się z różnych części, oczywiście inspirowany wierszem. Kolejnymi tematami były oczywiście tematy związane z przyrodą, pory roku. Nie są oczywiście wszystkie tutaj namalowane, ale jest bal u Królowej Zimy i jest Ruda Jesień. Zarówno jeden i drugi obraz ma cały czas tą podstawę iluzji, tą podstawę bajki, tą podstawę świata inspirowanego i przyrodą, i iluzją, i bajką. Bo te z kolei są już bardziej realistyczne. One są tematami, które mnie fascynują ze względu na to, że kocham góry, kocham spacery po górach i wszystko to, co jest związane z przyrodą. Dlatego jest to moja bardzo ukochana wioska znajdująca się w górach na Płazówce, którą zresztą polecam obejrzeć, gdzie spędziłam młodość i różne pory roku. No, była tu jeszcze jedna pora, która no, znalazła nabywcę, w związku z tym nie mogłam jej teraz zaprezentować. Niemniej jednak są to moje wspomnienia, które również związane są, tak jak i inne prace, z tą przyrodą, z otoczeniem, z przepięknym światem, światem, który dobrze by było, żeby istniał jak najdłużej i żebyśmy my wszyscy mieli świadomość, że jesteśmy tylko cząstką na Ziemi, a planeta, która jest naszym domem, żeby mogła cieszyć jeszcze długo, długo innych.
Na Płazówce jest wszystko, co kocham. Moja młodość i przyjaźni czar. Chaty i góralska izba. Zapach siana niesiony przez wiatr, rwąca rzeka, jodły i krokusy. I nawet zwykły oset ma swój wdzięk. Przyjaźni, gór, naszych spotkań nie da się zapomnieć. Nie zetrze ich z moich myśli szary dzień.
Ukryta na zboczu gór, skąpana w kwiatach i łąkach, leży piękna Płazówka, pełna wichrów i słońca. Często we mgle spowita, czeka. Na niej mała kapliczka. Tam wracamy najchętniej. Zawsze wita nas szczerze przyjazne, góralskie serce.
Kolejnymi obrazami, które pokazują naszą przepiękną przyrodę i rzeczywiście wartą tego, żebyśmy o nią zadbali, są obrazy z moich wojaży, z moich ulubionych zajęć, z podglądania przyrody oraz są na końcu jeszcze również mówiące o pięknie przyrody dwa obrazy z wyjazdów, które bardzo kochamy z mężem i po prostu często lubimy podglądać świat, jak on wygląda nie tylko u nas. Mamy tutaj kilka różnych moich przedstawień tego świata, który właśnie jest i o który warto dbać, że niech on służy wszystkim. Kolejnym obrazem, który również przedstawia moją osobowość niejako, jest obraz koni. Konie są mi bardzo bliskie. Jeździmy z mężem konno, kochamy konie i tutaj jest właśnie inspiracja i przyrodą, i zwierzętami, które no, w moim życiu odegrały bardzo dużą rolę. No i kolejne związane z roślinnością, z gatunkami roślin, w koloryzacji takiej bajecznej, w różnych odcieniach, bliskich mi w barwach tęczy. No cóż, Katarzyna Pakosińska kiedyś powiedziała, że twórca tworząc uwalnia część swojej duszy. I myślę, że ta praca, te prace i ta wystawa no, świadczą o tym, że dusza moja jest ogromna i pełna radości, ciepłych barw i przyjaźni dla ludzi.
Przemierzyłem kontynenty, przedeptałem wiele dróg, zachwyciłem się planetą, uwierzyłem w istny cud. Gdzieś czekają nowe kraje, pewnie znów wyruszę w świat.
Więc wróć, wróć tu, więc wróć, wróć tu.
Teraz rzucę już monetą, los wyznaczy nowy szlak.
Cały świat jest mały, tak. Będę śniła swoją baśń.
W mrocznych zamkach skryty skarb. Pędzą konie w ciszy mgieł. Któż by mógł zatrzymać mnie? Będę śniła swoją baśń. Wrócę tutaj w mrocznych zamkach skryty skarb.